Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Pięknej i Bestii Challenge. W sumie już nie challenge, ponieważ odczarowaliśmy naszego księcia. Także wejdźmy zobaczyć, pokaż nam się nasz książę. Znowu zapomniałam mu zmienić imienia, no nie, odczuwa gniew, ponieważ jest porywczy. E, tutaj mamy naszą Bellę, która jest w ciąży i coś tam właśnie idą, nie wiem, pewnie się całować, jak znam życie, co tam macie? Rozmawiaj i obejmij. Na górę. Ja miałam dla niej zadanie, żeby tutaj się roślinami zajęła, bo niestety zapomniałam o niej, o tych roślinach i trochę przywiędły. Więc niech tam się troszeczkę poprzytulają. Jak najbardziej. Widzicie, brzuchol już ogromny, więc romantyczne. Pocałuj. I o, zachęć do sprawdzenia, czy dziecko kopie. Więc zobaczmy, jak będzie sprawdzał. Ojej. Słodko. Fajnie, także brzuch już naprawdę duży, ponieważ już Wam mówię, trzeci trymestr za trzynaście godzin. Pocałuj, więc tak, czekamy na ten pocałunek, no i wyślemy ją tam do ogródka. Chyba że wyślemy jego, niech ona sobie tutaj odpoczywa. Śmiesznie to wygląda z tym brzuszkiem, także ona idzie co tam pewnie wymiotować. O, tak czułam. No niestety, poranne mdłości, tak to już bywa. Może od razu wyczyścisz? Bardzo bym cię prosiła. A nasz bestia, powiedzmy, że Adam, ponieważ miał mieć na imię Adam, no tylko, że niestety zapomniałam, może zaraz. Tutaj go, no nie, wyrzuć obumarłą roślinę. Czy wszystkie rośliny nam obumarły? No nie, to podlej i zbierz cały plon z tego, co się da. A z tego, co się nie da, no to trudno. Wyrzucimy. Zobaczymy, czy tam nie masz jakichś plonów, nasza Bello. Nie masz, same części do ulepszeń, jakieś stare, bo już tego nie naprawiamy, tylko wiecie, co robimy. Wynajmujemy usługi, jeżeli kto, coś nam się zepsuje. Zobaczmy, to też jest obumarłe niestety. Tutaj zbierz cały plon i podlewaj. A tu jeszcze takie dwie były. No ta też niestety już do wyrzucenia. A ta do podlania i do, zebra- no, i do zebrania plonu, ale to za chwilkę. Co tam znowu idziesz robić? Objąć. Boże, jaka miłość, słuchajcie. Nic, tylko pocałunki i przytulanki. Ale to dobrze. Cieszę się, że są szczęśliwi, że się odnaleźli. I wygląda na to, że to wszystko, co w tej chwili można zebrać. No niestety, tutaj nie można zbierać. Tutaj chyba można. Zbierz cały plon. No niestety, puste. Puste, słuchajcie, te, więc o, winogrona mamy, więc jak najbardziej sobie zasadzimy tam, gdzie nam się zepsuły, że tak powiem.
Więc sadzimy tutaj. Tę roślinę w sumie ona, czy mogłabyś ewoluować? Chyba nie masz jeszcze takiego poziomu jak chyba od piątego można, tak jak mi się dobrze wydaje. Ale nie wiem, czy mi się dobrze wydaje. W każdym razie on już tutaj wraca, ale cały czas zajmuje się ogródkiem, a ona tak czeka, bidulka czeka na tym balkonie, żeby się nad nią zlitował. No i wkurzyła się, widzę, i poszła dziewczyna. Gdzie tam idziesz taka wygięta? Umyć ręce. Ona jest taką czyściochą, wiecie, więc w sumie się nie dziwię. Wyszła na chwilę na balkon i już stwierdziła, że musi umyć ręce. A teraz co idziesz robić? Wyrzucić śmieci. No to wszystko, co lubią takie schludne simki, no ale z tym brzuchem w tej sukni to wygląda po prostu niesamowicie. I patrzymy, ile jeszcze dziesięć godzin do końca trzeciego trymestru. Jakiś sprzątacz idzie. Bestia, jeszcze zasiej, jeszcze zasiej. Bestia. No już chyba mi się to wiecie, już chyba się nie oduczę tego. Yy, tak, zasiej i tutaj też zasiej. A naszej dziewczynie, no, no idzie z tymi śmieciami. Tu czy można się jakoś porelaksować? Może ogrz... Nie, bo może by się jeszcze spaliła. Nie, lepiej nie. Nie ryzykujmy. Ale wiecie, o czym myślałam? Żeby im kupić taki mały telewizorek tutaj nad kominek. Także zobaczymy. W sumie kaski mamy sporo, bo w tym challenge'u bardzo, bardzo nie chodziło o pieniądze, więc w sumie te pieniądze jakoś tak zawsze były. Teraz już raczej nie będę nic doładowywała, niech sobie tam zarabiają. Tu by mi się przydało tak, o, czy to jest na środku? Nie, nie jest tak, bo było na środku, więc niech będzie tak. Ale ogólnie dla naszego właśnie Adama, Bestii, czy jak tam zwał, jak zwał, miałam takie zajęcie, żeby właśnie pisał książki. Wróć do pisania i już zaczął pisać Borsuk Pad. A do naszej skrzynki wpadły właśnie nowe rachunki. Znowu idziesz próbować się całować. Pochwalić wygląd. Słodko. Teraz szukać wiatru w polu, gdzie jest skrzynka. Gdzie jest nasza skrzynka, to nie wiem. A tu się ukryła, słuchajcie, tu jest. I patrzymy, jedenaście tysięcy trzysta, no szaleństwo. Tutaj może byś to ukopała i wyzbierała, jak masz siłę. Tu jeszcze jedna skałka. Zobaczymy, czy tutaj gdzieś jeszcze coś jest, ale to już może właśnie naszym Adamem, bo... Czy nie ma żadnych plonów? Jest plon. Yy, bo wiecie co, nie chcę jakoś bardzo męczyć, więc to wszystko sobie będziemy sprzedawać, żeby ta kaska jakoś była, więc te wszystkie lilie, tu jeszcze jakieś skałki, zobaczcie, tu jedna kop, tu jakieś też o cebulę, szukamy, no już dalej się nie da. Więc na chwilę skończ pisanie, będzie trochę szybciej szło, więc szukaj żaby.
No i nie wiem, może wystarczy jak na razie. Myślę, że tak. Tu jeszcze jakaś roślinka. Truskawka. Zbieraj, zbieraj. Także gdzieś tam sobie lata w tym garniturku. I wracamy do ciebie, kochana. Idziesz do łazienki. Siku. Myślałam, że znowu wymiotować, ale na szczęście to tylko siku. Więc otwórz. Tutaj mamy dużo jedzenia z naszego jakby powiedzmy wesela, które ostatnio było. I zobaczymy, co tam masz. Te lilie za pięćdziesiąt tylko. Skała za dwadzieścia pięć, no to szału nie ma. I ta skrzynka za siedemdziesiąt. A nasz bestia już uzbierał uhuhu, mnóstwo wszystkiego. Więc na razie nie sprzedajemy, może później. Też jesteś głodny, więc jak wrócisz, to dla ciebie też. Co to jest? Tost francuski. Weź porcję sobie, weź. I już będziemy się zajmować bardziej właśnie jakimiś przytulaskami. Sprawdź, czy dziecko, zapytaj, czy dziecko kopie. Ucałuj dłonie. Także o, jeszcze pocałunek z pasją i okaż podziw może wręcz róże. O, zapytaj o termin porodu może. Może jak mi kości strzelają. Gdzie tam jeszcze lecisz? Już leci do nas. Przyszedł, a ona poszła z talerzykiem. Szybko sprawdzimy, ile jeszcze. sześć godzin do trzeciego trymestru. O, jak się klepie po tym brzuchu. Pocałunki z pasją są jak najbardziej. Mm. Słodko, słodko. Więc teraz rozmowy przy, przy jedzeniu, ale myślę, że za chwilkę tutaj niech bestia idzie siku i spać, a nasza Bella też idzie siku i spać. I będziemy się widzieć jutro po przebudzeniu, bo myślę, że tak jeszcze pośpią, tak gdzieś właśnie do, no w sumie pewnie w środku nocy się obudzą i wtedy to też będzie już trzeci trymestr i będziemy oczekiwać tego dziedziusia i będziemy robić pokój dla dziedziusia i w ogóle, także niech idą sobie siku spać. Gdzie ty już idziesz spać? Na ławeczce, ogłupiałaś. No i właśnie tak to jest, więc prze-, przeklikniemy, żeby poszła spać tutaj do ich wspólnego, e, wspólnego łóżka. On też na kanapie, no. Niedobrzy. Dobra, więc śpijcie, dobranoc. Czwarta trzydzieści prawie nad ranem, także już nie śpią. Bestia chyba idzie, nie wiem, obej-, objąć, <laughs> objąć swoją Bellę. I jest już trzeci trymestr i poród zapytajniki, także nie wiadomo kiedy. Ojej, co się dzieje z tą sukienką. <laughs> Cały czas mi się to bardzo podoba. Także jeszcze raz dziękuję dziewczynie, która podesłała mi właśnie link do tej sukienki. Niestety znowu zapomniałam sprawdzić, bo ostatnio jest taki natłok wszystkiego, że po prostu z niczym, niczym się nie wyrabiam. Naprawdę tragiczny jest dla mnie ten miesiąc codziennych filmów, bo to są wszystkie filmy, które muszę nagrywać, prawie wszystkie, praktycznie na bieżąco, typu to model, Bitwodą, ponieważ muszę liczyć głosy i dopiero wtedy nagrywać, także nie da się praktycznie nic na zapas zrobić. No i to jest ten ból. Tego właśnie nie przemyślałam, ale jakoś idziemy do przodu. Także Adam, Adam, zapamiętałam, <laughs> spróbuj napisać, wrócić do pisania Borsuka Pata, bo widzę, że no nie, nie idzie w ogóle do przodu kończenie tej książki. A naszą Bellę tutaj yy, niech idzie siku, a później może by sobie tak obejrzała, oglądaj kanał dziecięcy, nie wiem, coś, coś ostatnio czytałam o tym dziecięcym, że jak się czyta dziecięcy, to coś tam, czy ogląda, ale nie wiem, czy że się rodzi więcej dzieci, czy nie, nie wiem, coś takiego, ale ja to w takie te triki za bardzo nie wierzę, nie wiem, szczerze powiedziawszy, tak jak te trzy kołyski, no moglibyśmy wstawić w sumie trzy kołyski. Nie za bardzo wierzę w, w tę technikę, ale zróbmy to, zróbmy to, więc edytuj. Nie, może nie tutaj, tu będzie po prostu pokój dziecięcy, więc yy, może usuniemy to duże łóżko i wstawimy właśnie trzy kołyski, także wstawimy sobie tutaj może żółte, jedną, drugą i lampeczkę może usuniemy yy, i trzecią, także później może to tak bardziej zrobimy w klimacie dziecięcym. No nie wiem w sumie, może jakąś ozdóbkę tutaj powiesimy, czy coś, jakąś żyrawkę. Bo wiecie, żeby cały czas było w klimacie takim właśnie yy, takiego dworku, takiego pałacyku, więc niech tak zostanie. Zobaczymy z zamkniętymi drzwiami, znaczy ścianami. Dobra, niech będzie, przecież nie musi być jakoś tam bardzo dziecięco. Niemowlaki i tak nie będą miały większej, nie będzie dla nich większa różnica. Także niech sobie chwileczkę poogląda i może pójdzie na chwilę popływać. Oglądasz? To tam plecy cię bolą. Właśnie, tak sobie myślałam, że może byś poszła popływać, yy, bo słyszałam, że to takie, no nie wiem, nie znam się, w każdym razie, że dobrze to wpływa. Także może pływaj, sobie troszeczkę pooglądasz. W tym czasie małżonek, pan małżonek pracuje na utrzymanie tej rodziny, pisząc książkę dla dzieci. Wyłączone i idzie pływać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tym brzucholem. Zmieniłam jej wcześniej jakiś strój kąpielowy na inny, także zobaczymy, jak to się będzie prezentowało z tym gigantycznym brzuchem. I wygląda to tak. Taki brzuchol wielki, taki. Więc niech idzie chwilkę popływać. Mam nadzieję, że to pomoże, a nie zaszkodzi. To nie, to dla dzieci właśnie, no znudziło jej się, bo tak myślałam, cóż ona będzie zaciekawiona programem dla dzieci. Jeszcze się naogląda, jak dzieci podrosną i będą chciały oglądać bajki. Tak podobno jest. Ja jeszcze tego nie doświadczyłam, ale wiecie, że jak dziecko jest w domu, to jest tylko oglądanie mini, mini i tak dalej. <laughs> Tak mówiły mi koleżanki, ale szczerze jeszcze tego nie doświadczyłam. Dobra, myślę, że możemy tutaj jej powiedzieć, żeby sobie coś zjadła, więc Otwieramy lodówkę. Znudzona bardzo, bardzo widzę teraz przede wszystkim, a nie, już szczęśliwa. Także czekamy. Czekamy, cały czas oczekujemy. I może teraz puścimy jakiś kanał właśnie, no nie wiem, kulinarny. Ona chyba lubi takie klimaty domowe, więc może coś takiego. I Bestia skończył, przepraszam, Adam, skończył pisanie książki, więc tutaj idziemy pod tą skrzynkę i wydaj własnym sumptem Borsuka Pata. Niech idzie. Na pewno z tego jakichś szałowych pieniędzy nie będzie, ale choć trochę, żeby było, to też będzie dobrze. O, już wpadł jakiś ten tantiem trzy simoleony. Szału nie ma, więc od razu niech pisze następną książkę. Znowu dla dzieci? No niech będzie, niech będzie i dla dzieci. Znowu Borsuk Pato, teraz może Borsuk, Borsuk Hopelinka. Mamy. I nasza Bella, gdzie tam polazłaś? Bo widziałam, że gdzieś tam szłaś, a tutaj przyszłaś sobie. Może byś chciała coś namalować. Pejzaż. Maluj sobie pejzażyk. A zobaczymy, jak nasze rośliny, czy coś powschodziło. Trochę tak. Więc później możesz sobie popodlewać, może dasz radę. Tak po kropelce <laughs> ostrożnie. Skończony obrazek. Uuu. Mega. Sprzedaj kolekcjonerowi. Także tutaj niech sobie popodlewa, bo też chciałam, żeby urosły jej te umiejętności ogrodnictwa. To będzie później ewoluowała, czy coś tam. I jeszcze tutaj popatrzę, czy nie ma nigdzie żadnych skałek ani plonów. Tutaj są jakieś truskawki. W ogóle może by właśnie bestia tutaj popróbował yy, pu-, yy, łowić ryby. Mielibyśmy trochę ryb na sprzedaż. I tutaj też coś pozbierał. Żabki. A ty w ogóle szukałeś żab i coś znalazłeś? Coś tam było. Za dwadzieścia pięć. Hipnożaba. No, także nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Tutaj też zbieramy plon, także takimi rzeczami się na razie zajmujemy. Zbierz plon i jakaś skałka, ale to zaraz, to przerwiemy pisanie znowu. I mamy wędkarza. Już tu wędkuje, jeszcze nic nie złowił, ale zobaczymy. Kaczuszki, jakie słodzinki. Pięknie. I lilie wodne, w ogóle to jest tak piękne otoczenie. Trzeba to obejrzeć yy, na tabulatorze koniecznie, zobaczcie. Tutaj już jakieś takie nowocześniejsze rzeczy, ale ogólnie w koło prze, przepięknie, tak bajkowo, bardzo cudnie. Także już kończymy to podglądanie. No i nie, nie widzę, że coś tam jakieś ryby, patrzcie, ło, jakie wielkie pluskają. Ale czy coś złowi? Na razie to nic. A Bella co? Śpi. Niech śpi sobie. Coś mamy, mamy, mamy. Taką jakąś małą, ale jest. Schował sobie.
Warty jest tylko sześć. No ale dobre i to, więc od razu może sprzedamy tę, tę rybkę, gdzie ona tutaj jest. Tu. Tu w ogóle dużo tak się pluska tych rybek, to może coś jeszcze się uda, może tym też się będzie zajmował. Może ja posprzedaję wszystko, co tutaj mamy. Także ociupinkę się wzbogaciliśmy. Jak na razie nic nowego, ale widzę, że coś się dzieje. I nic, chyba uciekła. No niestety. Jest nowa, jest nowa. Zobaczymy za ile. Już patrzymy. Za sześć też, no niestety. Ale dobre i to. W sumie mogliśmy to zjeść, może by się bardziej opłaciło, ale od czegoś trzeba zacząć. Może później będzie łowił jakiś droższy. I drugi poziom wędkarstwa osiągnięty. No i jest komunikat, że na razie ma za mało umiejętności, żeby wędkować w tej okolicy. No to szkoda, bo tak blisko mamy ten, tą, tę wodę. Bella coś nie rodzi. Coś jej to długo idzie. Może się przebierzesz w coś innego. W ten codzienny strój. O taki. Piękny. I znalazł żabę bakłażan. Zobaczmy. Jak na paluszkach siku się chce. Coś czuję, że będzie sikanie w majty, bo nie wiem, czy doleci. Hipnożaba, a to jest żaba nawet za trzydzieści, więc rozmnażamy żabę z hipnożabą. I w ten sposób mamy jaką rybę? <laughs> Rybę, żabę. Żaba, bakłażan. Za stówę! O wow! To takie by nam się przydały, takie by nam się przydały jak najbardziej. Uhuhu, takie żabki to ja chcę. I tu jakieś rośliny, to jakbyśmy takie żaby mieli, rozmnażali, to by było bogactwo i nie trzeba by się niczym martwić. Idziesz spać. Dobrze, idź spać. Zaczął się poród. Znaczy dopiero, dopiero się co rozpoczął. I tutaj właśnie przerzuciłam też żaby do naszej Belli. Chciałam jeszcze raz zrobić właśnie tę żabę, żeby za stówkę wyszła, ale nie wyszła. Niestety. A Adam chyba jeszcze nie może rozmnażać. O, może, więc jeszcze raz próbujemy rozmnażać. No i mamy teraz dwie po stówce, juhu, więc tak. Te, co tutaj mamy, obydwie, dam właśnie jemu. Tak, damy naszemu temu. Te są po stówie, więc te wszystkie drobniejsze sprzedamy od razu, żeby się nie myliły. I tą za dwadzieścia pięć, tę za dwadzieścia pięć też. I teraz będziemy sobie rozmnażać właśnie tylko te po stówce. Więc o, jak zwykle poród się zaczął, ale ona szoruje zlew. No, no nie dziwię się w sumie, to <laughs> chyba jej hobby. Więc tak, teraz będziemy trzepać kasę na żabach. No jeżeli dwa razy dziennie rozmnożymy tę żabę, to będzie naprawdę spoko, będzie, na, będzie kasa na jedzenie i w ogóle. Więc jak chcesz myć, to jeszcze sobie tutaj wyczyść kibel. Będziesz chociaż miała rozrywkę.
Jak najbardziej na stówę. To wyrzucimy tu. I coś czuję, że jedzenie w naszej lodówce się już chyba zepsuło. Nie, jeszcze dziewiętnaście godzin. Torty trzy dni, jeszcze babeczki też dziewiętnaście godzin. Tutaj coś po jakimś dniu, więc spoko, spoko, może jeszcze trochę zdążymy zjeść. W ogóle nasz Adam ma nowy szlafroczek, właśnie taki czerwony. Przebrałam mu, bo wcześniej był... Och, skapnął się, że jest poród, a ona śpi. Spoko, nie denerwuj się, jeszcze chwila. Jaki napięty. Co tam idzie czytać? Moja Polka pi-, Pizzikota? Mhm. Jest spięty z powodu... To jest panika przyszłego rodzica, no w sumie. Także ty, Bello, śpisz sobie, nic sobie z tego nie robisz, widzę. czterdzieści minut jeszcze do końca. Więc jeszcze chwilkę sobie pośpij, a ty przyjdź tu, przyjdź tu, usiądź sobie tu, usiądź. Chyba, że tam chciałeś popilnować swoją ukochaną, więc dobra. Nie, idzie tam. Na skróty przez taras. Nie stresuj się tak, jeszcze chwila. Zobaczymy, ile jeszcze minut. dwadzieścia sześć. Dobra, budź się i przychodź tu. Ona też ma nową piżamkę. Różową. Taką o. Taką o jej przebrałam, bo wiecie, już zasłużyła na coś lepszego. Brzuszek, brzuszek. Czy jeszcze by się tutaj jakoś... Yy, nie narzekaj na problemy, tylko... O, to tam było przyjazne. Zapytaj, czy możesz sprawdzić, jak dziecko kopie. Gdzie ona tam leci jeszcze? Gdzie? Wracaj. Jeszcze ją tam pogładź po brzuchu. Dodaj jej trochę otuchy. No, od razu lepiej myślę. I rodzi już, <laughs> widzicie, już rodzi. Więc czekamy, cóż to będzie, cóż to będzie, chłopczyk czy dziewczynka. Dorocie i Michale była dziewczynka, więc teraz pewnie będzie chłopczyk dla równowagi, ale zobaczymy. Jakoś mam wrażenie, że rzadziej się urodzą te dziewczynki ogólnie, tak z doświadczenia po stu dzieci, ale nie wiem, może takie mam wrażenie, może takie po prostu miałam szczęście. I mamy chłopca, no tak czułam, więc wylosujemy sobie tutaj Stefan, nie, nie podoba mi się, losujemy dalej. Jakub. Jakub, ok, więc może damy Kuba, tylko Kuba, nie Jakub, bo jakoś tak wiecie, dla dziecka to tak Jakub trochę zbyt poważnie brzmi. A nazwisko? Nie wiem, jakie dać nazwisko, bo w sumie oni nie mają żadnego nazwiska. Disney, damy im na imię Disney. Znaczy na nazwisko. I hej, odetnijcie się. Jest urodzone. No i widzicie, trik z trzema kołyskami niestety się <laughs> nie sprawdza. Boże, chyba za dużo emocji i mi się Simsy Zacięły, zobaczcie. Shocking, shocking. Nasz mały Kubuś tutaj grzecznie sobie leży, ale nasi rodzice niech przyjdą tutaj właśnie poprzytulać, popodrzucać, porozmawiać, żeby wiecie, od już kołyski powiedzmy byli przyjaciółmi. A w międzyczasie tutaj, znaczy no na chwilkę trzeba zatrzymać, ale usunę te kołyski, no bo po co nam kolejne, jak dzidziuś jest jeden. I słuchajcie, moja propozycja brzmi tak. Jeszcze jedna ciąża, gdzie ty jesteś? Tu. Więc yy, niech idzie porozmawiać tam z dzidziusiem. Nasz yy, Adam. Adam, słuchajcie. Coś tam jesz sobie? Tak, więc wyjmij jeszcze jedną porcję, otwórz. Mm, tego tosta. Może to coś takiego ładnego mamy. Homar z wody. Weź porcję. Zawołamy tutaj zaraz naszą mamusię, która tam teraz zajmuje się synusiem. Sweet. Przekochaństwo. Uwielbiam małe dzieci w Simsach, naprawdę. Znaczy, czasem mnie denerwuje to opiekowanie się tymi niemowlakami, bo wiecie, jak to jest. Ale ogólnie słodko, słodko, gdy się rodzą, to jest takie <laughs> jajko niespodzianka po prostu, bo nie wiadomo, co to będzie. I w ogóle, no wiem, głupio to brzmi. Ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. Więc rozmnażamy żabę. Mamy już trzy po, po stówie, naprawdę super, bardzo się cieszę. I od razu przenosimy je do niego. I on teraz będzie rozmnażał żabę i będziemy mieć cztery. I tym sposobem każdy będzie miał swoje żabki do rozmnażania. Genialnie się cieszę. I co ty zjadłeś to? Zjadłeś to? No tak, ale ja chciałam, żeby to ona zjadła. A ten taki zadowolony, no dobra. To mamusia później przyjdzie i sobie otworzy. Zje sobie, nie będzie tosta już co pierwsze z brzegu, siku, a później to, co myślicie. Yy, o, w saunie. Spróbujemy w saunie. Czy wcześniej też nie było w saunie? Nie wiem, szczerze mówiąc. Chyba próbowaliśmy, ale nie wyszło. Ale spróbujemy jeszcze raz. Może tym razem się w saunie uda. Akurat będzie taka mała różnica wieku między rodzeństwem. Tam dosłownie parę dni. Znaczy parę dni, no na pewno z tydzień to będzie, ale w każdym razie nieduża różnica. Może się załapią, że będą razem do podstawówki chodzić też i w ogóle tak, że będą sobie pomagali. Zbliżają się do sauny. Piękna, bardzo, bardzo zmęczona, ale może jeszcze im się uda. Mam nadzieję, bo słyszałam o jakimś zejściu po zmęczeniu, <laughs> wiecie po czym. Także mam nadzieję, że coś takiego mi się nigdy nie przydarzy, bo to by było bardzo, bardzo przykre. Więc czekamy. Serduszka z pary już lecą, lecą. I po wszystkim.
I po wszystkim, czyli idziemy zrobić test. Zrób test ciążowy. Mam nadzieję, że się udało. Bo pierwsza nasza próba, tak jak właśnie sobie przypominam... O, udało się. <laughs> Super. Pierwsza nasza próba w saunie się nie poszczęściła. Więc idź mu powiedzieć. A później już idźcie spać. I na dzisiaj, kochani, to będzie już wszystko. No coś mi się wydaje, że troszeczkę jakby nam chłopak przytył. O, Kubuś płacze. Brudna pieluszka, więc leć zmienić. A ja chciałam zobaczyć tego naszego bestię. Czy rzeczywiście, czy tak tylko wygląda? Pokaż no się. Bo ja wiem, nie wiem, może troszkę, może minimalnie, ale czy to ważne? Niech idzie siku i spać, kąpać się rano, a nasza piękna już tylko spać, bo nasz Kubusiek leży grzecznie, spokojnie, więc można sobie pozwolić na trochę snu. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało, jeżeli jesteście zadowoleni z tego, jak się póki co toczą nasze zwyczajne, codzienne sprawy naszych, naszej pary. Challenge udany, ponieważ bestia odczarowany, a teraz po prostu życie rodzinne. Jedno dziecko się urodziło, nasz Kubuś, a w międzyczasie czekamy na drugie. I to tyle, także do zobaczenia jutro. Pa!